Wprowadziliśmy do Sejmu, realizując naszą obietnicę, zupełnie nową, świeżą krew. Obiecywaliśmy, że przewietrzymy Sejm i dokonaliśmy tego. Stoi przed państwem dzisiaj, a raczej przed państwem, a za mną, wspaniała drużyna. Trzydzieścioro troje posłów i posłanek, pięcioro senatorów. To jest trzydziestoośmioosobowa drużyna, w której siedemdziesiąt pięć procent nigdy nie zasiadało w parlamencie. Obiecywaliśmy, że będą to ludzie nowi i są to ludzie nowi. Ponad czterdzieści procent naszych posłanek to kobiety. To znowu nowa jakość w polskim parlamencie. Bardzo się z tego cieszymy. Mamy w naszej drużynie najmłodszego posła, Adama Gomołę, mamy najbardziej aktywnego posła ubiegłej kadencji, Mirka Suchonia. Nasz klub ma twarz przedsiębiorczyni, aktywisty społecznego, wykładowczyni, działaczki. To jest klub ludzi rzeczywiście takich jak my. Bardzo się z tego cieszę, że ta nowa siła do Sejmu wchodzi, że w nim się teraz zacznie realizować.